Bracia, właśnie obejrzałem świadectwo i jestem bardzo poruszony. Chcę, żebyś to obejrzał i zrozumiał, jak działa świat duchowy, bo wielu ludzi traktuje to jak żart. Myślisz, że te rzeczy się nie zdarzają, że to wszystko jest wymysłem ludzi? Ale to, co przydarzyło się temu człowiekowi, jest tak mocne i tak prawdziwe, że mogę to udowodnić na własnym życiu. Przeszedłem przez podobną sytuację. Jego świadectwo jest jednak znacznie mocniejsze i głębsze. Ale chcę ci tylko opowiedzieć o czymś, co mi się przydarzyło jakiś czas temu. Byłem w domu i było już około 10 wieczorem. Szczerze mówiąc, prawie już spałem. I wtedy zadzwoniła do mnie pewna kobieta i powiedziała: Pastorze, na miłość boską, przyjdź tu teraz do mojego domu. Mój mąż wszystko niszczy, demoluje cały dom. To nie on, prawda, pastorze? Potrzebuję, żebyś tu przyszedł i wypędził tego demona z mojego domu. To niemożliwe. Bracia, wiem, że w takich chwilach bardzo ważne jest, żebyśmy pościli, żebyśmy się poświęcali, ale są momenty, bracia, kiedy nie ma czasu, nie ma czasu, żeby się przygotować. I wtedy idziesz ze swoją wiarą w Jezusa. Amen. I kiedy tam dotarłem, bracia, naprawdę się przestraszyłem, bo to był taki wysoki chłopak, facet miał chyba ze 2 metry wzrostu. I on w tamtym momencie opierał się o wezgłowie łóżka i tylko warczał, warczał. I wtedy pomodliliśmy się za niego, wiesz? Użyliśmy tam jego demona, tylko że nagle on zaczął się bać, bo demon, który z niego wyszedł, był tam w pokoju, krążył, on wiedział, tylko że był jeden szczegół. Tylko on to widział. My nie widzieliśmy, co się działo w świecie duchowym. Tylko on widział. Więc nagle wyglądał jak małe dziecko, jak niemowlę przerażone ze strachu, wiesz? I opierał się o łóżko, wskazując palcem na coś, co było za szafą. Bracia, przyznam się, wtedy przeszedł mnie zimny dreszcz po duszy, ale zaczęliśmy się modlić. Zaczęliśmy się modlić, modlić i wypędzać to, nakazywać odejście. Tylko że on z szeroko otwartymi oczami, śmiertelnie przestraszony, naprawdę przerażony. I on mówił, ach, on teraz wskazuje na mnie palcem i śmieje się ze mnie, bracia. To było coś przerażającego. I wiesz, co się wtedy stało? Byliśmy tam już od pół godziny, 40 minut modląc się, a zło nie chciało odejść. Bracia, absolutnie nie. Modliliśmy się i wzywaliśmy krew Jezusa, ale nic się nie wydarzyło. Prosiliśmy Boga, by zesłał aniołów do walki. Próbowaliśmy wszystkiego, prawda? Wtedy, bracia, postanowiłem się pomodlić i poprosiłem Boga: Panie, nie pozwól nam wyjść stąd zawstydzonym. Dziś odniesiemy zwycięstwo w imię Jezusa. Daj mi wskazówkę. Przemów do mnie, bracia. Wtedy Duch Święty silnie przemówił do mojego serca. To On musi się modlić, żeby ten demon odszedł. To on musi wypędzić zło. Więc porozmawialiśmy z tym chłopakiem i powiedziałem: słuchaj, musisz użyć autorytetu, który dał ci Bóg. Musisz użyć autorytetu. Pomódlmy się modlitwą skruchy. I wtedy modliliśmy się z nim. On żałował swoich grzechów, był zamieszany w narkotyki i wiele złych rzeczy. Żałował wszystkiego.
Potem powiedziałem, teraz wskaż palcem tam i rozkaż, żeby odeszło. Bracia, to stało się natychmiast w imię Jezusa. On powiedział, w imię Jezusa odejdź z mojego życia. I nagle demon odszedł. To było dla mnie wielkie doświadczenie, ponieważ za każdym razem, gdy modlimy się za ludzi, uczymy się czegoś więcej. Nikt nie wie ani nie rozumie wszystkich duchowych kluczy i potrzebnych działań. Często to właśnie w praktyce duchowo wzrastamy. I tam nauczyłem się jednej rzeczy. Często to właśnie ta osoba musi sama wygonić zło ze swojego życia. To ta osoba musi szukać i mieć relację z Bogiem. Amen. A świadectwo tego człowieka tutaj, tego pana, nazywa się pastor Euclides Oliveira. Euclides Oliveira, bracia, byłem naprawdę zachwycony, słysząc jego świadectwo. Teraz to puszczę, a potem będę się za ciebie modlił. Ty, który masz zablokowane życie, ty, u którego nic nie idzie dobrze. To wygląda na walkę. Każdego dnia i miesiąca chorujesz, a wszystko się pogarsza zamiast poprawiać. Będziemy się modlić, bo jeśli jest jakieś zło, które przeszkadza w twoim życiu, odejdzie dzisiaj w imię Jezusa. Amen. Więc oglądaj, zwróć dużą uwagę. A potem proszę cię, żebyś udostępnił, bo wiele osób musi usłyszeć świadectwo tego Pana tutaj. Jestem pod wrażeniem. I nie zapomnij też zasubskrybować mojego kanału, bo chcę ci pomóc w twojej drodze z Bogiem. Każdego dnia. Dobrze. Tutaj prowadzę modlitwę poranną, modlitwę wieczorną. To było niesamowite.
Błogosławieństwo. Obejrzymy. Ale chcę wam teraz opowiedzieć część tego świadectwa. Chciałbym, żebyście zwrócili na to szczególną uwagę. Pewnego razu jedna z sióstr z koła modlitewnego w kościele została wezwana do mojego domu, żeby się za mnie pomodlić. Siostra uwielbia się modlić, to naprawdę wyjątkowe. Naprawdę lubię, gdy siostra modlitwy zaprasza, od razu jestem gotowy. I siostra przyszła do mnie do domu się modlić, bo potrzebowałem pieniędzy na jedzenie, a nie miałem. I potrzebowałem, żeby Bóg coś otworzył. Nie musiały to być wielkie drzwi, wystarczyłaby mała szczelina, już by było dobrze. Poszedłem tam, zawołałem siostrę i powiedziała, chodźmy. Gdy przyszła, tak wyglądała jej modlitwa.
Powiedziała: Panie, dziękuję Ci, że teraz tu jestem. Boże, chciałbym Cię prosić, żebyś...
To właśnie to, co się stało, siostro. Dlaczego przestałaś? Siostra powiedziała, już tu nie będę się modlić. Zapytałem dlaczego. Odpowiedziała, bo w tym domu jest coś złego. Nie będę się sam modlić. Do kościoła pójdę z towarzyszkami i wtedy się modlę, ale sam nie. Powiedziałem, siostro, idź od razu, nie trać czasu. Idź teraz, bo potrzebuję, żeby Bóg dał mi błogosławieństwo. Błogosławiącego nie chcę, chcę błogosławieństwo. Siostra, to było w poniedziałek o 9 rano. Nadchodzi Armia Boża, maszerując na bitwę. Alleluja, nie było mnie wtedy w domu. Później opowiedziały mi, co się wydarzyło, gdy uklękły do modlitwy. Demon szatan objawił się w moim domu.
Ale one tam były i powiedziały: w imię Jezusa Chrystusa odejdź. I on odszedł, zniknął. Wtorek, godzina 9 rano, one znowu tam były. Nie mówiłem wam, że wierzący jest wytrwały? Jak się czegoś chwyci, nie odpuszcza, naprawdę nigdy. Tego dnia byłem w domu. Kiedy uklękły, żeby zacząć się modlić, ta plugawość, ta obrzydliwa rzecz znowu się tam ujawniła. I one wołały w imię Jezusa Chrystusa: wyjdź! Ale on nie wyszedł. Bracia, jeszcze raz mówię, Bóg jest dziś nocą z nami. Wierzysz, że Bóg tu jest? Podnieś rękę i powiedz amen. On jest świadkiem tych słów. Czy wszystkie obecne siostry słyszały jego głos tak jak ty mój? Ale tylko ja mogłem zobaczyć tę obrzydliwą rzecz. On patrzył mi prosto w oczy, chodził tam i z powrotem po tej sali i mówił: nie wyjdę, nie wyjdę! Przyszedłem dziś po to, co moje i nie wyjdę, póki tego nie zabiorę. Wiesz, co należy do mnie. To ty jesteś mój, należysz do mnie i wiesz, dlaczego jesteś mój. Pamiętasz swojego dziadka? Nie zawsze był bogatym milionerem, którego znałeś. Kiedyś był biedny i nie miał nawet krzesła w domu. Pojawiłem się przed nim i zapytałem, czego chce. On mi powiedział, chcę tyle pieniędzy, żebym sam nie wiedział, ile mam. Powiedział, dam ci te pieniądze, a ty co masz mi dać w zamian? Wtedy powiedział, mój wnuk właśnie się urodził, oddam ci go. Nie wiem, czy miałeś do tego mocy, ale on się zgodził. Mój dziadek należał do najbogatszych w mieście. Pochodzę z małego, lecz bardzo prosperującego miasta Caxias do Sul w głębi Rio Grande do Sul, znanego na całym świecie. Mój dziadek był wtedy właścicielem prawie połowy miasta. Zmarł w wieku 84 lat i nigdy nie dowiedział się, jaką dokładnie fortunę posiadał. To było dużo, a szatan zażądał spłaty długu. To było 5 godzin, od 9 rano do 2 po południu, patrząc i rozmawiając z tą istotą. Nie da się opisać braciom, jak wygląda taka scena, trzeba tam być, żeby to zobaczyć. On powiedział mi tam rzeczy, które tylko ja w tej sali wiedziałem, nikt inny o nich nie wiedział. Ile razy stawałem twarzą w twarz ze śmiercią, kiedy byłem w tamtym nędznym świecie? Ile to już razy stawałem wobec śmierci? Ze wszystkich tych sytuacji wychodziłem cało. Myślałem, że ze wszystkiego wychodzę cało, bo byłem dobry. On mi powiedział, że nie. Za każdym razem byłem tam, żeby spłacić swój dług. Ale zawsze był ktoś przy tobie, kto cię chronił i nie mogłem cię zabrać. Wiedziałeś, że masz kogoś przy sobie, kto chroni cię 24 godziny na dobę?
Nie widzisz go, ale jest przy tobie. Możecie być tego pewni, możecie być tego pewni. Czy masz tą pewność, że On jest przy tobie? Podnieś rękę do nieba i chwal imię Boga, jeśli wierzysz, że jest przy tobie i cię chroni. Teraz wychwalaj imię tego Boga, bo On jest godzien wszelkiej czci i wszelkiej chwały. Alleluja! Powiedział, ale ten, który cię chronił, dziś już tutaj nie ma. A dziś wyjdę stąd tylko z tobą. Ogarnęła mnie rozpacz. Tam w środku zostały te walczące siostry. Zrozpaczona wyszłam z domu i poszłam do pastora mieszkającego blisko. Dotarłam na miejsce. Oswaldo powiedział, pastorze, na miłość boską, pomóż mi. Demon jest w moim domu. Pastorze, siostry go wypędzają, ale on nie wychodzi, chce mnie zabrać, pomóż mi. Pastor zabrał swoją żonę, swoją już starszą towarzyszkę, dwóch synów, pracowników kościoła, żony synów i wszyscy poszli do mojego domu. W tamtym pokoju było 11 osób. Złapali się za ręce i utworzyli krąg na środku pokoju. Ta nieczystość została w środku, a ja na zewnątrz. Trząsłem się ze strachu. Wołali, w imię Jezusa Chrystusa, to nie twoje miejsce, odejdź. To było to samo, co powiedzieć, zostań. Patrzył na mnie i mówił, wiedziałeś, że codziennie chodzę z tobą po ulicy? Codziennie siadam z tobą do stołu, gdy ty siadasz. Każdej nocy leżę obok ciebie w twoim łóżku, a ty mnie nie widzisz. Tej nocy udowodnię ci to, co mówię. Pośród całego tego zamieszania jeden z pracowników spojrzał na mnie i powiedział: Euklidesie, na miłość boską nie ma już ratunku. Wróć teraz do Jezusa. Nie wytrzymywałem już, nie wytrzymywałem już. Chciałem, żeby zniknął mi z oczu. Chciałem, żeby odszedł, żeby zniknął. Zapytał, chcesz wrócić do Jezusa? Powiedziałem. No tak. Co chcę zrobić? A jest inny sposób? Kiedy to powiedziałem, wybuchnął śmiechem, który rozbrzmiał w całym pokoju, w którym byliśmy, i krzyknął głośno: to kłamstwo! On jest fałszywy! On udaje tak jak ja! On wcale nie wraca! I rzeczywiście nie wracałem, nie całym sercem nie. Tylko słowami. Powiedział, odchodzę nie dlatego, że mnie wyganialiście, lecz z własnej woli. Wrócę i odszedł. Mogę nawet iść, wyobrażając sobie pytanie. Podobne pytania mogą zadawać bracia, pracownicy i pastorzy. Ja również je sobie zadawałem. Gdzie jest obietnica? W moim imieniu będą wypędzać demony, I namaszczenie na tym, który był tam namaszczony przez Boga. I kobiety modlitwy wyszli, wszyscy zawstydzeni. Ale wracając do domu, nie wiem jak, bo mnie tam nie było. Nie wiem, w jaki sposób Bóg to zrobił, ale Bóg przemówił do swojego namaszczonego, a kiedy Bóg chce mówić, to mówi. Powiedział, mój sługo, nie bój się, bo tam mam swój plan. Sługa Boży się uspokoił i przestał narzekać. Była 2:00 w nocy, spałem na plecach. Nie jestem pewien, co to było. Coś ostrego, może paznokcie lub szpony. Złapało mnie od szyi w dół po plecach, mocno przejechało pazurami. Obudziłem się w bólu i strachu. Kiedy otworzyłem oczy po tej lewej stronie nad moim łóżkiem stał on tam, stojąc. Patrzył na mnie każdym okiem tej wielkości, jak dwie kule ognia. Milczał, tylko patrzył. A zamarłem ze strachu, kiedy w końcu udało mi się otworzyć usta, a ach, ale naprawdę je otworzyłem. Odwróciłem twarz na bok i krzyknąłem. Powiedziałem, krew Jezusa ma moc. Kiedy spojrzałem, zniknął, już go tam nie było. Ale kto powiedział, że tej nocy jeszcze zasnąłem? Kto to zobaczy, nie zaśnie. Jest wielu ludzi, którzy mówią, że on pojawia się piękny. Może tak być. Są też tacy, którzy twierdzą, że ma coś dobrego do zaoferowania, prawda? Wystarczy go zrozumieć i dogadać się. Bo ja wam mówię, że gdyby Bóg pozwolił każdemu człowiekowi zobaczyć go takim, jakim jest naprawdę, albo przynajmniej tak, jak mi się objawił, jednego jestem pewien, żeby się stało. Nawet te słowa, które zwykle wypowiadamy na co dzień, zastanowilibyśmy się dwa razy, żeby nie urazić Boga. I zacząłem opowiadać Bogu o swoim życiu, o tym brudnym świecie, z którego mnie wyciągnął. Przemiana, wzlot, upadek, rak, uzdrowienie. I zatrzymałem się przy tym demonie i powiedziałem, Boże, już nie wytrzymuję. Czy masz moc, żeby wyleczyć raka? A ty nie masz mocy, żeby wypędzić demona? Jeśli masz coś do zrobienia w moim życiu, zrób to teraz. A jeśli już nie masz nic więcej, przynajmniej pozwól, żeby ta rzecz zabrała moją duszę do piekła. Po to właśnie tu przyszedł. To była moja modlitwa. Zbliżałem się do mojego domu. Kiedy sięgnąłem po klamkę drzwi do salonu, żeby wejść, poczułem coś złego w swoim ciele. To było ostrzeżenie, że on jest w moim domu. Kiedy otworzyłem drzwi do salonu, tam stał on, stojąc pośrodku pokoju. Spojrzał na mnie i powiedział, czekałem na ciebie, wiedziałem. Powiedział, chodź tutaj, chcę z tobą porozmawiać, nie mam czasu do stracenia. Zaprowadził mnie do pokoju, usiadł na łóżku i powiedział, zegnij tu kolano. On właśnie tak lubi widzieć ludzi, na zgiętych kolanach przed sobą. Uklęknąłem przed nim tak jak kazał.
I powiedział, nie mogę już znieść tego, co robicie. Nie mogę już znieść tego, co mi robicie. Ty jesteś właścicielem tego domu. Masz władzę w tym domu. Każ tym kobietom, żeby tu więcej nie wchodziły. Wiesz, o jakich kobietach on mówił, prawda? To te, które wciąż mają okalinio na swoich kolanach. To przed nimi on drży, kiedy się do niego zbliżają. Bo on wie, kto towarzyszy tym kobietom. On wie, nie pozwala im wejść, nie idzie w to miejsce. Całe bogactwo, które dałem twojemu dziadkowi, dam teraz tobie i już nie będę ci przeszkadzał. To, co się stało potem z mojej strony, było aktem desperacji. Dla Boga to było wypełnienie Jego planów w moim akcie desperacji. Spojrzałem na to, co było przede mną i powiedziałem: szatanie, chcę zawrzeć z tobą umowę. To prosta i szybka umowa. Zadam ci tylko dwa pytania. Jeśli odpowiesz na oba pytania, daję ci moje słowo, będę ci służył do końca życia. Ty rozkazujesz, ja wykonuję, powiedział. Możesz pytać, bo znam wszystko, wiem wszystko. Pytaj, a ja odpowiem. Powiedziałem bardzo dobrze, chcę, żebyś mi odpowiedział, że wierzysz w tego samego Boga, w którego ja wierzę. On spuścił głowę i powiedział, wierzę. Powiedziałem, powiedz głośniej. On powiedział, wierzę, już to mówiłem, czego jeszcze chcesz? Odkryłem coś. Odkryłem, że diabeł też jest wierzący, tak. Powiedział mi, że wierzy w tego samego Boga, w którego wierzę ja i cały ten Kościół. Diabeł też jest wierzący, tylko że do nieba nie pójdzie jako wierzący, nie. Do nieba idą ci, którzy zostali obmyci i odkupieni we krwi Jezusa Chrystusa. Wierzący nie. Ach, pastorze, ale ja jestem wierzący, co? Diabeł też jest. Chcesz wejść do nieba, musisz wyprać swoje brudne ubrania grzechu we krwi Baranka Bożego, inaczej nie wejdziesz. Byłem zadowolony z odpowiedzi, bo tego chciałem. Poprosiłem, odpowiedz na drugie pytanie. Dotrzymuję słowa. Chcę, żebyś mi odpowiedział, że wierzysz, że Jezus Chrystus zstąpił z nieba, stał się człowiekiem takim jak ja i umarł przybity do krzyża, z martwych wstał trzeciego dnia, aby zbawić moją duszę od piekła.
Tego nie potrafił odpowiedzieć, spuścił głowę i zamilkł. Poczekałem kilka sekund, żeby zobaczyć, czy coś powie. Nic nie powiedział. Ach, ale zebrałem się na odwagę. Powiedziałem, mów. Odpowiedz, tchórzu, powiedz, że mój Jezus umarł, żeby zbawić moją duszę od piekła. Odpowiedz, tchórzu, powiedz! On nic nie powiedział. Powiedziałem, nie mówisz, to ja powiem. Wyszedłem z tego pokoju. Był zrozpaczony. Tupał brudnymi kopytami o podłogę i ścianę, krzyczał, wrzeszczał, ryczał. Powtarzał, przestań, co zamierzasz zrobić? Poszedłem tam do mojego pokoju i ona wciąż tam była. Porzucona, odrzucona, była stara, brudna, pełna kurzu. Ale ona wciąż tam była. W tym samym miejscu, aleluja, te kara niska. W tym samym miejscu. Tam, gdzie pewnego dnia ją porzuciłem. To było tak, jakby cały czas tam była, cicho czekając na mnie. Wziąłem tę świętą księgę, tak jak bierze się dziecko, gdy się rodzi. Z całą czułością tego świata mocno przycisnąłem tę księgę do piersi, spojrzałem na to, co było przede mną i powiedziałem: szatanie, wczoraj, tutaj, w tym pokoju, nazwałeś mnie fałszywym i obłudnym. I to była prawda. Naprawdę byłem fałszywy i obłudny. Ale dziś stoję przed tobą i w obecności mojego Boga. Uklęknąłem tam przed nim i powiedziałem: Panie, co to znaczy? Idź i wróć. Moje ciało, moja dusza i mój duch są Boże. Miałem największą radość, jaką sługa Boży może mieć w swoim życiu. Mogłem zobaczyć na własne oczy, jak ta nieczystość powoli opadała u moich stóp, całkowicie bezbronna. I ktoś, kogo nie mogłem zobaczyć, ale na pewno wiem, kto to był. Chwycił moją nogę, położył ją na sobie. Pan odnowił mnie Duchem Świętym w tamtej chwili. I tam pośród obcych języków powiedziałem: szatanie, w imię Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, odejdź! I odszedł, by już nigdy nie wrócić. Odejdź, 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 odejdź.
Odejdź, odejdź, odejdź.
Odejdź, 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 odejdź. Odejdź, odejdź, odejdź duchowy. Diabeł wie, kiedy zdecydujesz się całym sercem iść za Chrystusem. Więc jeśli podejmiesz tę decyzję, jeśli naprawdę chcesz iść z Jezusem, nie twierdzę, że twoje życie będzie idealne, wszystko się ułoży, znikną problemy, czy przestaniesz grzeszyć. 100%. Bracia, to się nie wydarzy, to proces. I dopóki jesteś na tym świecie, musisz walczyć ze swoim ciałem, musisz się uświęcać, nie możesz zostawiać luk w świecie duchowym. Amen. Proś zawsze, by krew Jezusa cię oczyściła i przebaczyła. A teraz pomodlę się za ciebie. Jeśli możesz, zamknij oczy. Na końcu podziel się tym błogosławionym świadectwem, dobrze? Pomódlmy się. Alleluja, Panie, mój Boże i mój Ojcze, jesteśmy tutaj w Twojej potężnej, cudownej obecności. Dziękuję Ci, Boże, ponieważ to świadectwo nas odnowiło. Dzisiaj Twoja obecność, Panie, to jest to, co robi różnicę. I teraz proszę Cię, Panie, niech Twoja obecność wypełni to serce. Serce tej osoby, która teraz jest bardzo smutna, pełna niepokoju, przygnębiona. O Panie Jezu, idź do tego domu teraz, wejdź do tego mieszkania, do tego pokoju, gdzie ta osoba się znajduje. Panie Jezu, dokonuj swoich znaków i cudów. Teraz odrzucam wszelkie zło przeciwko temu życiu, przeciwko temu domowi. W imię Jezusa Chrystusa, mojego wspaniałego Ojca, kładę przed Tobą życie tego mężczyzny, tej kobiety, którzy tak bardzo przechodzili przez walki i trudności. Ostatnio bardzo choruje, jest bardzo zmęczony, wydaje się, że sytuacja się pogarsza. W imię Jezusa proszę Cię, Panie, odmień tę sytuację, wylej zdrowie, Panie. Prorokuję błogosławieństwa nad tym domem, nad tym życiem, nad tym ogniskiem domowym. O ukochany Ojcze, powierzam Tobie życie tych osób, które przechodzą kryzys w małżeństwie, kryzys w relacjach. O mój Boże, wierzę, że to jest Twoją wolą, abyś przywrócił, abyś dokonał dzieła przemiany. Ale wszystko musi zacząć się od nas. Boże, skrusz te serca. Ojcze, ta osoba przyznaje, że jest grzesznikiem i nie zasługuje na niebo, bo wszyscy zgrzeszyliśmy i zawiedliśmy. Ale to tylko dzięki łasce, dzięki wierze w naszego Pana Jezusa jesteśmy zbawieni. Dziękuję Ci, Jezu, za to, że przelałeś swoją krew, swoją czystą i doskonałą krew tam na krzyżu Kalwarii. I dziękuję Ci, Jezu, bo teraz jesteś zmartwychwstały. Teraz wstawiasz się za każdym z nas, a my tutaj, Panie, żałujemy. Panie, za wszystkie chwile nieposłuszeństwa Twojemu słowu i brak działania zgodnego z Twoją wolą.
Wybacz nam, Panie, bo często znamy Twoje słowo i z uporu robimy dokładnie odwrotnie. Tak jak prorok Jonasz, idziemy w przeciwnym kierunku niż ten, który Ty dla nas wyznaczyłeś. Zmiłuj się, Panie. Odbuduj tego, który upadł, który jest przygnębiony. Twoje słowo mówi, że Ty nie odrzucasz. Nie złamiesz nadłamanej trzciny i nie zgasisz tlącego się knota. Przeciwnie, Ty jesteś miłosierny, jesteś Bogiem łaski, Bogiem, który przywraca upadłego, podnosi przygnębionego. A jeśli jest coś przeciwnego, co powstrzymuje i uniemożliwia tej osobie cieszenie się tym, co najlepsze od Ciebie, to napominam to w imię Jezusa Chrystusa. I ta osoba również teraz odrzuca wszelkie zło ze swojego życia. O mój drogi bracie, moja droga siostro, sam odmów tę modlitwę, odpędź całe zło ze swojego życia, pokutuj za swoje grzechy. I tak jak usłyszałeś to potężne świadectwo, Bóg również dokona wielkiego dzieła w Twoim życiu od teraz. Amen. Modlimy się, Panie, dziękujemy Ci za tę tak wyjątkową chwilę i za tę osobę, która nas słucha teraz. Niech Pan przyjmie modlitwę wiary, modlitwę wyznania w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Chwała Bogu. Alleluja. O moi ukochani, słuchajcie, jestem pewien, że Bóg zadziałał i już teraz chcę wam coś powiedzieć. Biblia mówi w liście do Rzymian, rozdział 10 od wersetu 9: Jeśli wyznasz ustami, że Jezus Chrystus jest Panem i w sercu uwierzysz, że On zmartwychwstał, wtedy będziesz zbawiony. Amen. Zostaniesz zbawiony w dokładnie tym momencie, kiedy wyznasz ustami, że Jezus jest Panem twojego życia. Żałować grzechów i wierzyć, że On zmartwychwstał, by cię zbawić. Wtedy życie wieczne stanie się częścią ciebie. I dalej Biblia mówi w wersecie 11, że każdy, kto w Niego wierzy, nigdy nie będzie zawstydzony. Alleluja, chwała Bogu. Mam nadzieję, że to świadectwo ci się spodobało. Jutro przyniosę więcej takich filmów, więc zasubskrybuj kanał. Filmik umieszczę tu na ekranie. Idź tam, czekam na ciebie. Niech Bóg cię błogosławi. Uścisk.